Witam, cześć. Dzisiaj będzie szybko, zwięźle i na temat, ponieważ do recenzji mamy Mesjasza Diuny Franka Herberta, czyli drugi tom, a nawet bym powiedział tomik odnośnie Kronik Diuny. No i tak jak widzicie, jest to malutka książeczka, która ma niecałe trzysta stron, więc przeczytaniem jej zabrało mi mniej więcej tydzień. No i tak jak wynika z poprzedniego filmu, do którego oczywiście Was serdecznie zapraszam, zresztą oglądanie tego nie ma chyba większego sensu bez obejrzenia e, poprzedniej części, recenzji poprzedniej części. Mm, I tak jak właśnie z tej poprzedniej części e, przy okazji omawiania Diuny e, mówiłem Wam, że od razu szybko wziąłem się za Mesjasza Diuny, motywowany bardzo dobrym filmem, świetną ekranizacją i, i taką czystą ciekawością. Mesjasz Diuny jest kontynuacją o tyle dosyć, przynajmniej z mojego punktu widzenia, ciekawą i taką, użyłbym słowa nieoczywistą, że jest kontynuacją, która sięga bardzo, bardzo daleko w przyszłość. W tym celu przytoczę Wam mm, przytoczę Wam jedno hasło z terminologii Imperium, które tutaj znajdziecie sobie na końcu. To jest bardzo w ogóle przydatne, więc odsyłam Was do tego, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek wątpliwości, co jest czym. Trochę się tego tutaj pojawia, więc warto mieć to na uwadze. I tym pojęciem jest dżihad, konkretnie dżihad Muad'Diba, czyli naszego Pola. Dżihad Muad'Diba, krucjata religijna Fremenów, zmierzająca do podporządkowania wszechświata nowemu imperatorowi. Dżihad pochłonął sześćdziesiąt jeden miliardów ofiar, spustoszył dziewięćdziesiąt, em, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt planet i zdemoralizował pięćset, choć trwał ledwie dwanaście lat standardowych. Wizarzy Tafidzi traktowali dżihad Muad'Diba jako narzędzie szerzenia swej religii. I ta książka ma miejsce właśnie po tym całym dżihadzie. Oczywiście można byłoby zadawać pytania i zastanawiać się, co by było jak najbardziej jakby uzasadnione, czemu autor zdecydował się cały ten dżihad przespać i tak naprawdę tylko zaznaczyć, że on był, poświęcić mu stosunkowo niewiele, tylko tyle, że był, no jak zresztą słyszeliście przed chwilą, był czymś przeogromnym, czego efektem końcowym jest to, że Muad'Dib, Paul z rodu Atrydów stał się, że niemal, niemalże bogiem.
I, ale jakby ja też sobie to w jakiś taki sposób interpretuję, że taki był cel autora, tego musimy się trzymać i pewnie będzie to jakby oczywiście będzie miało swoje znaczenie w kolejnych częściach, ale tak naprawdę najważniejsza będzie fabuła w kolejnych tomach, więc jakby no cały, cały ten myk był zrobiony specjalnie. Mesjasz Diuny traktuje przede wszystkim o spisku, który kręci się dookoła Mesjasza Diuny, którym jest oczywiście Paul. Spisku, który ma na celu kilka podstawowych kwestii, bo oczywiście jak wszędzie indziej, zresztą to by było dziwne, gdyby tego typu rzeczy się nie działy, biorąc pod uwagę, jak wielkim przedsięwzięciem był ten dżihad, jeżeli w ogóle można takiego określenia e, użyć. E, pojawia się tutaj też wątek dzieci Muad'Diba, do życia jako gul zostaje przywrócony Duncan Idaho. I generalnie dzieją się tutaj rzeczy, ja bym to powiedział, ciekawe, na pewno bardzo znaczące pod kątem trzeciego tomu, o czym jakby tylko zdecydowałem się wam wspomnieć, nie będę tego tematu w żaden sposób rozwijać, to sobie doczytacie, bo pomimo tego, że ten tom jest krótki, to wydaje mi się, że jest takim tomem, który robi nam dosyć duży krok do przodu. Wiadomo, że pierwszy tom również taki był, no ale pierwszy tom ciężko, żeby nie był krokiem milowym. Natomiast jestem pewien, że między tym tomem a tomem trzecim będziemy mieli, e, znaczy pewien, pewien nie jestem, ale e, mogę zgadywać, że będziemy mieli po pierwsze dużą e, różnicę czasu, a po drugie, że mimo wszystko e, to, co tutaj zostało opisane, będzie miało, tego już jestem pewien, będzie miało duże znaczenie e, w kolejnych częściach. Więc ja bym to nazwał takim tomem mocno pośrednim, ponieważ jest to bardzo krótka opowieść i ona e, wnosi nam jakby dużo w tym swoim, wiecie, minimalizmie, ale sama w sobie jakoś bardzo skomplikowana i, i wielka nie jest, tak? Trochę się dziwię, dlaczego w sumie nie zostało to w Dune opisane. Tam ktoś mi wcześniej pisał w komentarzu, że Mesjasz Diuny oraz Diuna, no to można traktować jako e, jeden tom, czy, czy coś takiego. I teraz mogę powiedzieć, że tak, faktycznie zgo- zgodzić się z tym trzeba. E, więc też myślę, że warto, i to mówię już z perspektywy osoby, która przeczytała dwa tomy tej Diuny, warto jest od razu dwa tomy, dwa pierwsze tomy całej kroniki, całych tych kronik, całej serii przeczytać naraz, szczerze powiedziawszy. E, żeby po pierwsze nie robić zbyt dużej przerwy, w ogóle nie należy tego robić. No a po drugie, żeby gdzieś tam być, wiecie, w toku, plus są to tomy ze sobą, pomimo tego, że minęło sporo czasu, są to ze sobą tomy mocno związane, więc, więc chociaż tyle chcę Wam tutaj w tej kwestii pierwszego, drugiego tomu Diuny doradzić. Także słuchajcie, dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pomimo tego, że może nie poświęciliście mi w tym filmiku zbyt dużo czasu, ale, ale ja Wam poświęciłem równie wiele. Także trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.